O nie, kurwa, panie. Tylko nie to. Mnie te wieże, kurwa, prześladują, ja się tu gubię, nie? Na tej mapie. <laughs>
Oregonie się gubisz?
No. Wejdę, kurwa, nie, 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 nie tam, gdzie trzeba i chuju do wieży idę do góry. <laughs> Gdzie tu, kurwa, nie tutaj, kurwa. <laughs> Jak stąd wyjść? To mapa to mój koszmar, kurde, nie? Dramat.
U, u, u mnie to jest tak z konsulatem.
Hm.
Tak nienawidzę tej mapy. Naprawdę, nie, nie trawię jej. Nie.
No, konsulat spoko, jak dla mnie.
Nie. Ja mam... Wiesz, że ja mam siedem razy więcej godzin w tej grze niż ty?
Mm.
Ja mam siedemset pięćdziesiąt trzy godziny.
Ja pier... Ładnie.
No w C S mam niecałe dwa tysiące już.
O kurde, ja tam w C S-ie nie... Mam siedemset, chyba jakoś tak.
Już ja w C S a prawie sześć lat już gram.
Hmm. Ja kiedyś grałem, ale już przestałem.
Nie odbieram. Nie, ja też nie gram. Teraz już nie gram regularnie, bardziej Rainbowa.
No.
You need to protect the hostage.
Mhm.
Secure the room.
Bo jakoś mnie już ten... Znudził się C S.
No, to prawda. No, trzymamy te drzwi. <laughs>
Nie są bici, bo jeszcze ich obiłem ich. Należy wszystko barykadujecie, jak ja teraz mam przejść?
Oho, kura. Kurde, świat. Co jest? Gazowanka.
Op four, last operator standing.
No mówię, dwóch obiłem. Już dwie asysty dostałem.
O. Okej.
Friendlies victorious.
Ładnie.
Hostiles eliminated.
Patrz na to. Jak mi Case zabrał killa.
<laughs> A. O ty kur...
Jest, gdzie, gdzie, gdzieś tu był właśnie przed chwilą.
Elo, headshot?
Czwarta asysta? Jeszcze musi być piąta. O, tam, tam, tam jest.
Tak.
Termajcie to. Ole. Oprócz no.
One friendly operator remaining.
Kurwa!
O, jest piąta asysta.
One Op four remaining.
O. Oh my god. Myślałem, że jest na blisko, a to na daleko.
Widzi.
Rób, dawaj, dawaj. Nie.
Przecież widział ją.
Mission failed.
No.
All friendlies have been neutralized.
Lepiej wystawał ciągle.
Nie, potrzebnie jeszcze tak, nie, jeszcze za szybko, za szybko, mogłem poczekać.
Patrz na to, ja pięć asyst i dwie, dwie te, dwa kile.
<laughs>
Ja gram teamplay. Ja trochę zepsułem, bo chciałem spikować Termite, ale Termite strzelał o tak, o.
No i cię trafił.
No, nawet, nawet mnie nie widział, bo widziałem na killcamie, to nawet mnie nie widział.
No, fuck. Mhm. Kurde.
<laughs> Najlepsze, że Thatcher dostał po głowie. Tak, trójkę bieli.
Mm.
Thatcher dostał po głowie. Termite się na, Termite biegł dalej, trzeci się zatrzymał.
Need to find the hostage.
Patrzyli i Thatcher pobiegł, dwóch się na mnie patrzyło. Jednego zabiłem, a Termite dopiero po chwili ogarnął, gdzie ja jestem.
Find the hostage and proceed to extraction point.
Tutaj jest, no. Yeah, boy. O kurwa, skoczył do mnie. <laughs> Aha. Fajnie. Dobra. Jesteś tam daleko. Kurwa, to cofam się do ciebie.
Down to
To nie,
A!
one friendly.
dostałem one tapa.
A, a gdzie jest ten?
No.
Tak dwa na dziesięć ten granat ci wyszedł.
No. No pff, wejdź tam. trzydzieści sekund, trzydzieści cztery H P. No chujowo, nie? Chujowo. O kurwa. A! Kurwa, po co w lewo?
Op four eliminated all friendlies.
Za mocno w lewo przycelowałem. A, tak myślałem, że ona, Mira, przyjdzie, bo pewnie... Już tak myślę, że była na tym, w tym okienku. Patrzyła.
Ale jednym i drugim bo widziałem, bo strzelałem do niej.
Idzie skan. Jest flash. Nie, gościu.
Op four last stop standing.
Dupkę dostał.
O nie. Biorę go.
Hostage acquired. Move out.
O.
Secure the hostage.
O, pana to.
Op four eliminated.
Co ci zrobił?
Friendly mission successful.
Zobacz.
<laughs> Jeszcze ma jeszcze jedno H P, kurde.
Chwili pięć asyst. To jest dopiero grać.
O kurde, ładnie. Kurwa, kocyk chciałem usadzić. <laughs> A co? Można się poba- pobawić.
Nie, no to jest.
One friendly operator remaining.
A.
O.
Myślałem, że ma flesza. Na ryju, a to nie. No gdzie? <laughs> Kurwa, w zakładnika strzel.
All friendlies have been eliminated.
Ja jestem sobie po, pograł.
Znaczy dwa było, kurde. To ostatni meczyk. No, pakiety i tutaj. No, zajebiście. Dwa pakiety mam. Czy jeden?
Mhm.
Kurwa, skam, nie ma. Pokazuję, że mam jednego. <laughs> O chuj chodzi.
A sprawdź inne pakiety, bo są trzy pakiety różne rodzaje, zobacz.
Mm. A, okej, no, no dobra. Dzięki. Otwórz, zobaczymy. Opening. Zielone. Uuu, ładne. W sumie taki zielony. Co to będzie? Mhm. Uniform niezwyczajny. Zielony. Do I Q. No to użyję. Myślałem, że nasi wygrają, a to nie. <laughs> Nie udało się.
<laughs> Mogłeś nie, kosa- nie próbować kosować typa.
No mogę nie kosować, nie, no ale... Porwało.
No, widziałem ostro.
<laughs> Flesza będzie miał, flesza będzie miał. Kurwa, biegnę na niego z nożem. Tu, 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 tu i chuj. <laughs>
No i zostawić.
Hmm. A to. Nic się nie stało.
No nic nie stało się przecież.